Siemanko.
Hejo, noc była tragiczna, piździło w stopy. A tamta pani, tamta pani nadal śpi.
Dzień dobry, vlog. Witam, ja właśnie wstałam.
Mówię tak nie że tutaj ludzie jeszcze śpią.
Kamil, wyspałeś się choć trochę?
No, ci powiem, że tak rzeźko fajnie było rano.
To szczerze powiedziawszy, nie było zimno.
Wikuś, ty miałaś jak się przykryć, co?
Jakby vlog widział, widział naszą kuchnię.
Kamil, nie ignoruj mnie.
Ja tu zimno jest to. Wyłączyłeś?
Koniec jedziemy.
Sznita z pasztetem.
Tamtej trzeciej ciężarówki nie widać.
Ty zjechać miałem.
Zjechaliśmy nie tam, gdzie mieliśmy zjechać. Mamy problem. Liczymy, że nie dostaniemy mandatu. Stop. W tym miejscu muszę przerwać, żeby wam wytłumaczyć, o co chodzi w tej całej sytuacji. Cała nasza podróż przez te wszystkie cztery kraje odbywała się po drogach bezpłatnych. W tym momencie Kamil pomylił zjazd i wjechał na autostradę, no, która jest płatna w Czechach. Nie wiedzieliśmy, czy do pierwszego zjazdu, jaki jest, będą takie ramki, które e, sprawdzają, czy kierowca ma winietę, także nie wiemy też, czy dostaniemy mandat, czy nie, bo mijaliśmy coś, co wyglądało jak taka ramka, ale nie jesteśmy w 100% pewni, czy to jest to. Znaleźliśmy zjazd, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wracamy do filmu.
Zobaczysz, jak za miesiąc przyjdzie bilecik. Ty ku...
Ale szyba uwala. <laughs> Co się stało, Kamilku?
Gdzie masz te mokre chusteczki?
Ja się zastanawiałem, po co on to głębiej wjeżdża.
Może pozwiedzać chciał.
Vlog, kurwa, spójrz tam dziurę. Pato, widzisz to? Widzisz mnie? I co ja mam teraz zrobić? Pato, jaka tu jest sraka, no nie wierzę, patrz to. Trzeba to ogarnąć.
Kamil, kiedy byłeś ostatnio o to?
Ostatnio.
Robię ruch w twoją stronę, daj papieros, biorę buch. Biorę buch.
Wikuś?
Nie.
Okej.
Ociu! <laughs> Auto terenowe.
Mam papiery kaskadera. Siemka widzowie. Ogólnie to ja se ten, korzystam z pedałów. Y, sorry, z tych. <laughs> Zapomniałem, że to jest YouTube.
O, granica, granica, granica! Republik Österreich!
A jak cię Nawi prowadzi? Nie prowadzi.
No nie prowadź. Bo działa ręce sam, nie to Na zdrowie, na zdrowie.
Dziękuję.
Lamusiaku, to twój lachociąg dzwoni po to samo, co ostatnio. Ja nie mam teraz czasu. Robię paszport.
Ja zgubiłem paszport.
Przecież miałeś paszport przy sobie.
Dobra.
Już zgubiłem. Ty, ty się nagrywasz czy nie? Wikuś, to się nagrywa?
A nagrywa się?
Chyba nie.
Nie, nie.
No i poleciał, dobra.
I
Cześć misiaki. Bardzo ładny zamek. Ale ładny. Widzowie, jesteśmy w Wiedniu. Właśnie idziemy do Muzeum Historii Naturalnej.
Historii naturalnej.
No, no i tak. I zobaczymy, co teraz będziemy dokładnie robić. Muzeum mamy za Afryką. Mamy jakieś trzy godzinki, żeby zobaczyć to muzeum i później lecimy dalej i oglądamy miasto. Tyle, ile nam się dzisiaj uda. Ja pierdyko. No, trzeba przyznać, że jest tutaj... O wow. Nawet nie wiem w sumie, co mam powiedzieć. Copernican Planetary Machine.
Polska to była, Toruń to był. Polska górą.
Polska górą!
Wiecie, wiecie z czym mi się to kojarzy? To mi się kojarzy, jak była noc muzeum, ta bajka. Kapibara.
Capibara golfiara. Capibara duciestopalciara. Capibara nagriguara.
Pięć stów, jestem twój.
Dojechaliśmy na miejsce naszego docelowego spoczynku. Wojtuś dalej jest z nami.
Daj nam dokończyć.
Bo my tu na ważne tematy rozmawiamy. Wiesz jak jest, dorośli rozmawiają. Jesteśmy już na Słowacji, zaraz za granicą.
Tutaj sobie robimy pięknie lopsy, czy tam pulpety. A wiem, że nic nie widzicie, ale chłopaki szukają widelców. Pa, vlog.
To co? To cześć.
Mua.
Bronowski.